Hej, właśnie wróciłam z pracy i odkryłam, że mam wielką ochotę coś dla Was nagrać, chwilę pogadać. Wybaczcie, bo pewnie będzie zmieniało się ciągle światło, słońce wychodzi zza chmur, potem znowu znika, koty miauczą w tle, a ja jestem troszkę jednak mimo wszystko zmęczona, ale pomyślałam sobie, że chciałabym z Wami porozmawiać o czymś, co trochę mnie trapi i trochę przeszkadza mi w moich czytelniczych wojażach i w moim czytelniczym życiu. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba i serdecznie zapraszam Was do wyrażenia własnej opinii, może o książkach, o, o których będę mówić, może o samych przemyśleniach, cokolwiek. Uwielbiam czytać Wasze komentarze. Miłego oglądania. Wszystko zaczęło się od tego, kiedy dowiedziałam się, że w Polsce będzie wydawana kolejna książka autorstwa Nino Haratischwili. Od razu, momentalnie, automatycznie w mojej głowie pojawiła się myśl, kurczę, super, muszę kupić tę książkę, koniecznie muszę ją kupić, jak tylko wyjdzie, jak tylko będzie na rynku, od razu ją kupię, na pewno będzie świetna. W pewnym momencie jednak przyszła refleksja, na szczęście, i pomyślałam sobie, mm, to świetnie, że Nino Haratischwili wydaje kolejną książkę, ale ja nie czytałam żadnej książki tej autorki, mimo że Ósme życie, tom pierwszy, mam na swojej półce od momentu, kiedy ona została wydana, czyli od dwa tysiące szesnastego roku. Książka została wydana w dwa tysiące szesnastym roku i dokładnie pamiętam ten moment. Dowiedziałam się o tym i przeczytawszy, o czym będzie książka, przeczytawszy trochę o autorce, byłam po prostu zachwycona i myślę, że poszłam, pobiegłam do księgarni kilka dni po premierze, by ją mieć. No i właściwie tyle. Po dwa tysiące szesnastym roku przyszedł siedemnasty, osiemnasty i dziewiętnasty, a ja nie przeczytałam tej książki. Mając ją na półce, nie sięgnęłam po nią ani razu, mimo że książka wydaje się idealna dla mnie, no bo to saga rodzinna, to historia kobiet, to Gruzja, to feminizm połączony z historią, dużo, dużo ciekawych, ciekawych wątków. Mimo wszystko książki nigdy nie przeczytałam, a w mojej głowie była natarczywa myśl: Nino Haratischwili wydaje nową książkę, muszę ją mieć. I trochę od tego się zaczęło, od tego się zaczęły moje rozmyślania i od tego momentu zaczęłam się bardziej przyglądać moim odruchom czytelniczym, takim trochę nieuświadomionym odruchom i wyborom. I zaczęłam się zastanawiać, dlaczego ciągle kupuję książki, a tak mało ich czytam. To znaczy chodzi mi o stosunek um, kupionych do um, przeczytanych.
I trochę mi z tym było źle i trochę było mi z tym kwaśno. I przyznam szczerze, że kwiecień to taki trochę miesiąc yy, kryzysu czytelniczego w moim mniemaniu. Yy, być może nie jest jakoś strasznie, bo mnie nie było tak, że w kwietniu nie przeczytałam na przykład żadnej książki, natomiast wciąż jakiś kryzys był. Mimo że czułam, że mam ochotę czytać, to jednak nie czytałam, a dużo, dużo myśli i dużo czasu poświęcałam temu, dlaczego tak jest, że kupuję, a potem nie czytam. Um, Wynikiem tych rozmyślań, <laughs> wynikiem tego trochę poczucia winy było przeczytanie Ósmego życia, właśnie tomu pierwszego, bo tomu drugiego nie mam. Podobało mi się bardzo. Okazało się, że tak, to saga rodzinna, rozległa bardzo, bo tutaj wydawca zaopatrzył nas w drzewo genealogiczne rodziny i jest to naprawdę spora rodzina, rodzina Jashi. Podobała mi się bardzo, bo to powieść o kobietach, ale nie tylko. Troszkę przypominała mi delikatnie sto lat samotności, czyli um, analizowanie rodu z perspektywy poszczególnych um, członków rodziny. Um, Matka, ojciec, potem syn, drugi syn. Perspektywa bohaterów i ich tak bardzo odmienne losy. Podobały mi się bardzo i znalazłam to zarówno w Ósmym życiu, jak i, jak i w Stu latach samotności. Podobnie rzecz się ma również z Domem Duchów Isabel Allende, o której mówiłam ostatnio. Nino Haratischwili opowiada nam dzieje rodziny Jashi od pierwszej wojny światowej, poprzez drugą, poprzez rządy komunistyczne. Mamy tutaj bardzo silne tło historyczne, a na tym tle przedstawione losy poszczególnych członków rodziny, tutaj głównie Stasi i najbliższej rodziny. To bardzo dobrze napisana powieść. Wiem, że jest jeszcze część druga i zamierzam po nią sięgnąć. Natomiast ta lektura, bardzo dobra zresztą, sprawiła, że mam trochę ochotę zrealizować mały projekt. Projekt T B R jest realizowany na BookTubie przez wiele, wiele osób. Ludzie losują swoje T B R-y spośród półeczek wstydu um, i przypad w ten sposób przez niejako przypadek mają szansę sięgnąć po książki, co do których byli oporni wcześniej. Um, ja chętnie bym tak zrobiła. Bardzo zresztą lubię oglądać, jak książka w podróży realizuje swoje postanowienie i czyta pracowicie książki wylosowane. Natomiast znam swoją nieco buntowniczą naturę i to, to tak samo jak z majówką. Miałam zamiar nagrać dla Was reading vloga z majówki, ale no nie było czego nagrywać, bo nie przeczytałam ani jednej strony. <laughs> Nie miałam po prostu na to ochoty. Także zwykle jak coś postanowię, to dzieje się w ogóle odwrotnie, dlatego nie będę tego robiła. Po prostu pokażę Wam książki, które chcę przeczytać. I nawet jeżeli w miesiącu dam radę przeczytać tylko jedną z tych książek, to i tak będzie dla mnie olbrzymim sukcesem. Nie chcę obiecywać, że przeczytam je przez miesiąc, czy przez dwa, przez trzy, bo wiem, że wówczas tego nie zrobię.
Ale metodą małych kroczków może zrealizuję swój plan. Te książki, które Wam pokażę, to nie są po prostu książki nieprzeczytane, czy książki, których, po które nie sięgnęłam, bo takich byłoby bardzo dużo i mogłabym tu siedzieć i godzinami Wam o tym opowiadać i to źle zrobiłoby na moje morale i na Wasze zdanie o mnie pewnie, ponieważ siedzę i e, oglądam swoje półki, mam masę nieprzeczytanych książek. To są książki, które są szczególnymi wyrzutami sumienia. To książki, wobec których żywiłam olbrzymie nadzieje. To książki, wobec których byłam bardzo podekscytowana. I co bardzo ważne, kot potwierdza, co bardzo ważne, to książki, które kiedy widziałam u innych na YouTubie, na blogach, na, na, na Instagramach, zawsze pisałam, bądź miałam ochotę napisać: wow, czytasz to, zazdroszczę, ym, też czekam, aż to przeczytam. Czekam, aż w końcu będę miała okazję to przeczytać. Miałam tysiąc okazji, żeby przeczytać tę książkę, jednak tego nie zrobiłam, co bardzo mnie martwi i kłuje mnie gdzieś w sercu. Dlatego dziś pokażę Wam wszystkie te książki, co do których miałam wielkie oczekiwania. Z drugiej strony bardzo się na nie cieszyłam i czułam i nadal czuję, że powinny być to książki dla mnie i na pewno mi się spodobają, a jednak z jakichś przyczyn zimują na moich półkach. Czasami od lat, czasami może nie aż tak długo, ale wciąż są solą w oku. Zacznę od Małego życia um, Hani Yanagihary. To jest bardzo popularna powieść, która ma chyba tylu zwolenników, co przeciwników. Ja niezmiennie mam ochotę ją przeczytać i czuję, że mogłaby mi się spodobać. Czytałam Hani Yanagihary um, Ludzi na drzewach i powieść podobała mi się bardzo. I przede wszystkim styl pisania podobał mi się niesamowicie. Klimat był świetny. Faktycznie ta powieść jest bardzo obrazoburcza i na pewno nie dla osób, które boją się troszkę tematów tabu. I wiem, że ta książka, o niej często mówi się, że to książka, to największe rozczarowanie jakiegoś roku, że to książka przekombinowana, w której dzieje się wszystko co najgorsze. Ja jednak jestem bardzo ciekawa. Mam ją na półce znowu od czasu, kiedy ona wyszła, od czasu premiery, od dwa tysiące piętnastego roku. Dramat, nie przeczytałam jej jeszcze i zamierzam to zrobić w najbliższych miesiącach. Słowo. Kolejna powieść to powieść jednego z moich ulubionych autorów, czyli Orhan Pamuk i Muzeum Niewinności. Ja Muzeum Niewinności kiedyś zaczęłam, ale przerwałam w trakcie. Orhan Pamuk to pisarz turecki i noblista. Bardzo lubię jego Stambuł, zresztą o Stambule rozmawialiśmy na moich studiach i od tamtej pory Orhan Pamuk stał się dla mnie takim troszkę Mm, taką troszkę gwarancją jakości dobrej powieści. To historia miłosna. To historia miłosna z Turcją w tle, z przemianami społecznymi, z walką konserwatyzmu z nowym. Powieść dzieje się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku.
No brzmi po prostu idealnie. Opowieść miłosna z historią w tle, trochę takiego tła historycznego, trochę perspektywy społecznej. Zresztą Pamuk pisze bardzo, bardzo dobrze, natomiast z jednej strony grubość tej książki zwykle mnie trochę przerażała, ale koniec wymówek i chcę, chcę przeczytać Muzeum Niewinności. Jestem bardzo, bardzo ciekawa, kiedy uda mi się po nią sięgnąć, natomiast umieszczam ją oficjalnie na półce książek, po które muszę sięgnąć w najbliższych miesiącach i, i po prostu muszę. Kolejna powieść to Jakub Żulczyk i Wzgórze Psów. To jest książka szczególnego wstydu, dlatego że ja ją już kiedyś zaczęłam czytać i chyba nawet przeczytałam ponad połowę. I jak wiele razy już niestety w moim życiu zdarzyło się, że odłożyłam powieść, książkę po prostu bez żadnego powodu. Tak o. I tak się właśnie stało z, ze Wzgórzem Psów, które mi się podobało. Bardzo podobało mi się, jak Żulczyk stworzył klimat, duszny klimat prowincjonalnego miasteczka, stworzył napięcie, stworzył taką trochę psychopatyczną grę z czytelnikiem. Bardzo mi się podobało i przestałam czytać. Nie wiem dlaczego. Książka stoi na mojej półce i szczerzy się do mnie w uśmiechu politowania, dlatego muszę ją po prostu przeczytać. Muszę. Jak widzicie w ogóle wszystkie książki, które Wam pokazuję, to olbrzymie, olbrzymie tomiszcza. No i nie wiem, muszę się chyba nad tym trochę głębiej zastanowić, co to dla mnie oznacza. Bardzo popularna powieść, czyli Mag Johna Fowlesa. Kiedyś usłyszałam o tej książce na kanale Dziewczyn z Tu Czytam. I zresztą czytałam o niej i słyszałam też wcześniej jako o powieści kultowej, powieści, która jest właściwie w kanonie lektur um, obowiązkowych dla każdego czytanego człowieka. Nigdy jednak po nią nie sięgnęłam. Kupiłam, cieszyłam się bardzo, bo wydanie jest piękne, książka jest olbrzymia, ma siedemset stron, a jak widzicie jest też y, duża. No i niestety nic dalej się z tym nie zadziała, a zadziać się musi. Młody mężczyzna zostaje wplątany w śmiertelną, psychologiczno-erotyczną grę. Mag to powieść obfitująca w niezwykłe zwroty akcji. Największym zwrotem akcji dla mnie będzie, kiedy ja sama sięgnę po tę powieść i ją skończę. To wtedy będzie duży zwrot akcji, ale mam już naprawdę dosyć oglądania na swoich półkach książek, które patrzą na mnie, a ja patrzę na nie i przypominam sobie, jak bardzo chciałam je kiedyś przeczytać i jak bardzo byłam nimi podekscytowana. Dlatego kolejna książka do tej kupki. Mam również polecaną bardzo, bardzo, bardzo historię pszczół Mai Lunde. Przypomniałam sobie o tej powieści dzisiaj. Rozmawiałam z moją koleżanką Kasią, pozdrawiam Kasię, w pracy o historii pszczół i właśnie powiedziałam jej, że ja mam ją w tej okładce.
No a później zrobiło mi się strasznie, strasznie wstyd, ponieważ nie przeczytałam jej, mimo że okładka tak bardzo mnie zachęcała, mimo że wszyscy wypowiadali się bardzo pozytywnie, mimo że to troszkę y, historia idealnie y, skrojona dla mnie, a jednak nie sięgnęłam po historię pszczół i zamierzam to nadrobić. Wiem, że jest to mm, taka opowieść snuta z perspektywy różnych bohaterów, którzy mieszkają y, i żyją w ogóle w różnych y, miejscach na ziemi, ale też w różnych zupełnie czasach. I to takie trochę postapokaliptyczny klimat ym, i historia o tym, co się stanie, kiedy pszczół zabraknie. Tak, no brzmi przerażająco, ale też super ciekawie, więc kolejna książka na mojej półce. I wydaje mi się, że szczególnie teraz będzie super ją czytać, bo teraz wszystko budzi się do życia, więc dodatkowa motywacja. Ostatnie dwie książki, które Wam teraz pokażę, to powieści, które może nie przeszły bez echa, ale nie są tak znane i tak yy, cenione i tak bardzo omawiane jak te, które pokazałam Wam przed chwilą. Yy, Kobiety w kąpieli, Taining, Tining, to powieść z Chinami w tle yy, oraz z motywami autobiograficznymi autorki. Powieść o kobietach, powieść o rodzinie, powieść o siostrach. Totalnie moje klimaty, jakieś takie przepracowywanie, radzenie sobie w trudnej sytuacji rodzinnej, z drugiej strony wychodzenie i znajdywanie swojej własnej ścieżki i drogi. Książka chyba zupełnie przyszła bez echa, mam wrażenie, a jeżeli ktoś o niej mówił, to raczej negatywnie. Natomiast ja pamiętam, jak bardzo byłam podekscytowana, że ta książka jest wydawana. W Polsce trochę, trochę bez echa, a ja wciąż jestem mimo wszystko bardzo, bardzo ciekawa. Druga książka, o której było chyba odrobinę głośniej, Czerwone y, dziewczyny. Legenda z rodu Akakuhibów. I to znowu Azja, znowu kobiety, znowu ród kobiet, znowu historia kobiet połączonych więzami rodzinnymi, ale również pewną historią i tajemnicą, z tego co widzę. Manyo, mała dziewczynka obdarzona zdolnościami jasnowidzenia, która poślubia mężczyznę z potężnego klanu. Jej córka szokuje wszystkich, jest przywódcą gangu motocyklowego. Brzmi bardzo feministycznie i bardzo wywrotowo, a ja takie powieści bardzo lubię. Ehm, wiem, że Gosia z Tu Czytam wypowiadała się o tej książce i mówiła, że stanowi ta powieść dla niej malutkie rozczarowanie, z tego co pamiętam. Było to jednak kilka, do, kilka lat temu, natomiast no ja kupiłam i obydwie te powieści trochę tak po cichu w Polsce, ale jednak zwróciły moją uwagę. Kupiłam szalenie podekscytowana, wyobrażając sobie świetne wrażenia z lektury, a jednak nigdy po nie nie sięgnęłam i to duży, duży wstyd. Okej, to moje książki, za które zamierzam się zabrać w najbliższych miesiącach. Obiecuję solennie sobie oraz Wam, a także tym książkom, że nareszcie zacznę powoli, powoli, powoli pracować nad swoimi półkami wstydu, zmniejszać je i przekonać się, czy książki, które tak bardzo mnie ekscytowały, zanim je kupiłam, faktycznie będą dla mnie tak ciekawe i tak bardzo się w nich zakocham, jak przewidywałam to właśnie przed zakupem. Ja zastanawiam się, którą z nich wybiorę na maj, którąś na pewno. Jestem zmotywowana, wydaje mi się, że to dobry plan. Chciałabym zdecydowanie więcej czytać niż kupować, no ale już troszkę mnie pewnie poznaliście i oglądając moje hole pewnie nie macie wątpliwości, że to dosyć ambitne wyzwanie i ambitne postanowienie z mojej strony, bo ja kupować książki kocham wręcz pasjami, no ale jednak wiecie, no kupować, kupować, ustawiać na półce, no nie do końca. W końcu chciałabym wziąć się po prostu za łby z tymi książkami. Już odpływam. Chyba muszę po prostu skończyć ten film. Życzyć sobie powodzenia, życzyć Wam miłego dnia. Trzymajcie za mnie proszę kciuki i spotkamy się w kolejnym filmie z tego cyklu, bym mogła podsumować Wam może nie pierwszą, bo pierwsza była, pierwszą było Ósme życie Nino Haratischwili, ale drugą książkę, którą uda mi się przeczytać, mimo że na półce mieszka u mnie już od naprawdę dawna. Cześć!